Czy wiesz, dlaczego medytacja mindfulness może być dobrą inwestycją w Twoje zdrowie psychiczne i zawodowy sukces? Wyobraź sobie, że każdego dnia budzisz się z jasnym umysłem, podejmujesz lepsze decyzje i radzisz sobie ze stresem bez wysiłku. Regularna uważność wzmacnia zdolność skupienia uwagi, dzięki czemu łatwiej zachować klarowność myślenia w sytuacjach, w których wiele osób doświadcza przeciążenia i rozproszeń. Regularna praktyka mindfulness wzmacnia umiejętność koncentracji i pozwala szybciej wracać do zadania, gdy umysł zaczyna błądzić. Badania Harvarda potwierdzają, że regularna praktyka uważności oraz medytacja zmienia strukturę mózgu, wzmacniając obszary odpowiedzialne za koncentrację i kontrolę emocji. Już krótkie, codzienne sesje, nawet około dziesięciu minut, mogą z czasem ułatwiać zarządzanie stresem i reakcjami w wymagających sytuacjach zawodowych. Zacznij już dziś od prostego ćwiczenia, trzy minuty skupienia na oddechu każdego poranka, zanim sprawdzisz maila czy telefon. Ale jest jeszcze wiele rzeczy, które mogę powiedzieć w temacie medytacji mindfulness. Napisz w komentarzu, co jeszcze chcesz wiedzieć. Czy zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu menedżerów wysokiego szczebla włącza mindfulness do swojej rutyny, aby lepiej radzić sobie ze stresem?